To ja pierwsza zaatakuję Jelenie.
Ok Turcjo.
Syrio, nie radzimy teraz sobie. Musimy po kolei powybijać, żeby wygrać tą wojnę.
Wiem, do ciebie dołączę Arabio Saudyjsko.
Ok Syrio. Teraz zostaniecie pokonani muhahaha Iranie, Turcjo, Jemenie, bo nie będzie was na mapie hahaha.
Myśl tak sobie Arabio Saudyjsko, pewnością się nie wygra wojny.
I co, podbiliłem już Jemen, Izrael, Irak, Oman, Jordanię hahaha.
Pokój Arabio Saudyjsko.
Okej Turcjo. Iran już podbity. Za Chiny.
Co wy Chińczyki robicie? Wojnę domową w moim kraju. Wiecie, że przegracie znów Chińczyki. Chyba chcecie powtórkę z zabawy.
Tak robimy wojnę domową, żeby my odzyskali niepodległość i stolicę Pekin. Jesteście teraz bardzo silni Chińczyki i tak przegracie, co myślałeś Afganistanie?
Jak wy mnie pozbijacie.
Birmo, Nepalu, Bhutanu, Bangladeszu, Tadżykistanu, Sri Lanka, Malediwy, weźcie se kilka terenów od Indii, Afganistanu, żeby mieli mniejsze przez tą wojnę, mniejsza populacja ich ha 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 za tą wojnę, którą nam wypowiedzieli, i teraz mają za to małe tereny, mniej populacji i wszystko pójdzie do budowy, bo im paliłem wszystko, żeby oni mieli.
Okej Chińczyki, weźmiemy teren ich tereny, żebyśmy mieli większe. Malezja, Singapur wojna.